Wow, a co my tutaj mamy? Spójrzcie na to, jest villager, a tam jest pełno drzwi. Ej, w sumie one mnie zaciekawiły, razem jestem z Baby Sonicem, tylko mamy jeden malutki problem. O, Baby Sonic z wami się wita i wam macha chyba, żebyście łapeczkę dali do góry. O, tutaj właśnie na dole taką małą, dajcie łapeczkę, Sebek będzie zadowolony, Baby Sonic będzie zadowolony i villager też będzie zadowolony, chociaż ten villager nie chce nas tutaj wpuścić, ma, ma zablokowane tą furtkę i po prostu nie chce nas wpuścić. Ej, villagerze, otwieraj, otwieraj tą bramkę, ja chcę przejść razem z Baby Sonicem. Baby Sonicu, powiedz mu coś, powiedz mu coś. O, odwrócił się do ciebie, patrzy się na ciebie. Villagerze, co chcesz, żebyśmy przeszli? Dobra, jest klucz, ale w zamian za to chcę szmaragdy. Eee, a skąd ja mam ci wziąć tutaj szmaragdy? Aż cztery ty ich potrzebujesz, żebym ja się mógł tam przedostać? Ej, no weź, weź nas wpuść bez szmaragdów. No bardzo proszę. Co, Baby Sonicu? Nie wpuści nas bez szmaragdów? Pukasz mnie, co mam iść za tobą? Dobra, no to idziemy, no to idziemy. Może masz jakieś szmaragdy gdzieś tutaj pochowane? Chodźmy zobaczyć, może w jakimś domku ma. A przez ten czas, widzowie, jak my idziemy po szmaragdy, nie wiem, gdzie mnie Baby Sonic prowadzi, to możecie zostawić subskrypcję taką czerwoną, o tutaj właśnie na dole. Będzie mi miło, dobijamy teraz dwieście tysięcy, sto tysięcy już się udało. Niespodzianka jest w sumie na kanale, więc możesz wbić, obczaić filmik. Mamy filmik nagrany z niespodzianką, także wbijcie, zobaczcie co, a my z Baby Sonicem idziemy dalej, idziemy tutaj tędy i co my tutaj mamy? Wow, jakie kolorki, niebieski, jakiś zielony taki i tam y, różowy jest u góry nawet. Dobra, a co my tutaj mamy? Jest kopalnia! Ej, ale potrzebujemy kilofa. Baby Sonicu, masz może kilofa? Ej, e, tu jest skrzynka jakaś, dobra, otwórzmy, zobaczmy, co tu jest. Mamy całe tutaj uzbrojenie, cztery złote jabłuszka i mamy kamienny kilof. O, dobra, no to ka- kamiennym kilofem nie wiem, czy damy radę wykopać szmaragdy, no ale to się okaże, w sumie nigdy nie jestem na nic pewny. Weź się, Baby Sonicu, weź tutaj stąd. O, Baby Sonic w ogóle, co? Masz tutaj jakiś ten? Wow, o właśnie, te, o ten mi chodziło, o ten kilofik mi chodziło, tym kamiennym byśmy nie wykopali szmaragdów, a tutaj mamy jeszcze ciuszki, dobra, pozakładam je tak na szybciutko. Eee, czekaj, no jak je ubrać, jak je ubrać, chcę je tak ubrać, o właśnie, o to mi chodziło, dobra, mam, jestem ubrany na diamentową, mam złote jabłuszka i po co mi to wszystko? Chodź, idziemy na dół, wyciągam złotego kilofa, będziemy kopać. <gasps> Wow, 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 tu są jakieś postacie, szybko, Baby Sonicu, pomóż mi, musimy ich pokonać, dawaj, dawaj, lecimy w nich, lecimy, dawaj, masz mieczyk? To go, go, miałeś wziąć ze skrzynki, jak nie wziąłeś, to się wróć, a ja już ich tutaj nawalam. Ty, najlepiej było, jakbyś mi pomógł. Dawaj, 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 lecimy z nimi. Jeden pad, jeden pad, jest super, jest super, dawaj, kolejnych nawalamy. Tego czarnego, ten czarny mocno nawala. Drugi padł i trzeci, jest, mamy, wygraliśmy. O tak, o to nam chodziło. Dobra, ty, Baby Sonicu, dawaj teraz szmaragdy musimy wykopać, aż cztery potrzebne, a tu jest więcej tych szmaragdów, ale fajowo, dobra, ja już mam, ja już mam cztery sztuki w sumie, dobra, wykopię więcej, Może ten villager chce od ciebie też cztery szmaragdy, żeby cię wpuścić. Weźmy, wykopmy tego więcej. Masz, e, masz cztery szmaragdy? Wyrzucił mi tutaj. Mamy dziesięć. Wow, dobra, dobra, to teraz dwóch wejdziemy. Chodź, idziemy do góry, idziemy sprawdzić, co tam jest, bo bardzo mnie to zainteresowało. Mamy jakieś pełne drzwi i na końcu jakiś teleport widziałem tak ukradkiem oka, ale to się okaże. Dojdźmy tam na miejsce i to sprawdźmy wszystko. Ja już chowam sobie kilofik. Kilofik mi na razie nie będzie chyba potrzebny, zobaczymy. I idziemy w to miejsce. Dobra, villager stoi. Villagerze, villagerze, mam dla ciebie szmaragdy. Chodź, trzymaj, trzymaj, proszę. Ja ci tutaj daję, albo nie, czekaj, z nim trzeba pogadać. Dobra, biorę jeden klucz, biorę drugi dla Baby Sonica w razie W, bo inne szmaragdy mam, to mnie stać. Poczekaj, ej, ktoś mi zabrał szmaragdy. Baby Sonicu, zabrałeś mi... A nie, dobra, sorry, sorry, nie, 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 ja mam te szmaragdy. Weź je i przypilnuj, okej? Weź je sobie do ekwipunku i teraz wchodzimy. Mamy kluczyk, więc otwieramy to, otwieramy to i otwieramy furteczkę. Jest, super, otworzyło się. Baby Sonicu, poskaczmy z radości, fajowo, elegancko. <laughs> Baby Sonic ze mną razem skacze i chodźmy tutaj, wchodzimy. Dobra, mamy jakieś drzwi, może mogę je otworzyć? Tak, mogę je otworzyć. A co my tutaj mamy? Nic tutaj nie ma w sumie, dobra, bo chyba trzeba wyjść i dojść do końca. Chodź, Baby Sonicu, idziemy, idziemy. Co my tutaj na końcu mamy? Jest Bonzobani, spójrzcie, z talerzykami. Wow, ale fajnie i pełno T N T. Ej, e, Baby Sonicu, nie używaj tutaj zapałek ani żadnego krzesiwa, bo wylecimy w kosmos, ja ci to mówię. Nic tutaj nie podpalaj. Podejdźmy do tego Bonzobani i czy on coś mi robi? Nie, nic nie robi. Uderzyć go też nie mogę, ale jakby co, co by było, jak on by mnie zgniótł tymi talerzami. Normalnie głowa płaska taka by mi się zrobiła. Ten Bonzobani też nic nie robi, ale mamy teleport, do którego chyba wchodzimy, co? Skoro zapłaciliśmy po cztery szmaragdy, to możemy wejść, co nie, Baby Sonicu? Dawaj, wskakujemy na trzy, dwa, jeden razem. Także trzy, dwa, jeden i BUM! Teleportujemy się. I tepło nas gdzieś, wow, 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 ale spadliśmy z wysokości. Baby Sonic za mną spadł, wow, ale teleport, ty, z góry nas normalnie tutaj zrzuciło i wpadliśmy do wody. Gdzie my tutaj się znaleźliśmy? Mamy jakieś pomieszczenie z desek zrobione, tak? Tutaj są jakieś płotki, takie jak drogowe. Ej, drogowcy takie wkładają normalnie, e, kładą i wiecie, na drogę, żeby auta nie wjechały. Dobra, jakieś roślinki tu są, lodóweczki też tu są, ale puste. Nawet piecyk tutaj mamy, ej, nierozpalone. Ktoś tutaj długo nie, musi, nie mógł być, ale w sumie mamy ciepło, to się nie dziwię, że się nie pali w piecu. I co my tu jeszcze mamy? Jakieś siedzenia oraz e, takie czaszki, jakie fajne, te zielone. Spójrzcie na to, jak to ładnie wygląda, tak jakby wypalone na laserze z blachy, co nie? Okej, przechodzimy dalej, spójrzmy, co tutaj jest. Jest. Są jakieś drzwi, ale te drzwi są na kod, tak?
Tak, one są na kod. Ej, Baby Sonicu, potrzebujemy jakiegoś kodu tutaj wpisać. O co tu chodzi w tym, bo ja nie mogę żadnego kodu wpisać i nie mogę otworzyć tych drzwi. Dasz radę otworzyć? Weź to może jakoś otwórz, albo nie wiem, mamy kilofa, to możemy to jakoś zaraz wyważyć, spróbować wyważyć. A tam dalej co jest? Mamy jakieś parkury, ale fajnie, zobaczcie, z jakichś kolorowych płotków, czerwonych, niebieskich i tak dalej, i tak dalej, różne kolorki, a na końcu mamy jakieś ubrania. Mam kolorowe i T N T. T N T nie będę brał, wiem, że kolorowe są najlepsze, więc wezmę kolorowe, a Baby Sonic może wziąć sobie T N T. Baby Sonicu, otworzyłeś te drzwi? O, super, elegancko otworzył Baby Sonic drzwi, możemy przechodzić dalej. I teraz musimy bardzo, ale to bardzo mocno uważać. Przechodzimy sobie powolutku, tak żeby nie spaść z tego, bardzo uważać, bo to są płotki takie położone, a jak wiecie, płotki są bardzo wąskie i bo można bardzo łatwo spaść, ale co tam, Sebek, jak nie zaryzykujesz, to jesteś ciamajda. Zobaczcie, co ja zrobię. Teraz doskoczę, o właśnie tutaj, na trzy, dwa, jeden i skaczę, hop! Wow, udało mi się, ale super, dobra, teraz będę biegał. Zobaczcie, jakiego ja mam skilla. Normalnie przebiegnę to tutaj te płoteczki elegancko i tu do końca doskoczę, albo nie, ryzykować czy nie? trzy, dwa, jeden, ryzykować, Baby Sonicu, ryzykujesz ze mną? Dawaj, trzy, dwa, jeden, skaczemy, boom, jestem! Dawaj, Baby Sonicu, ze mną, za mną, za mną, przeskocz to, rozpędź się, rozpędź się i siup, i dotarł. O tak, udało nam się. Ej, możemy wziąć sobie te zbrójki, ja sobie wszystkie wezmę. Super, założyłem je od razu i spójrzcie, ile mi serduszek przybyło. To chyba nam się przyda. Ciekawe, czy będziemy mieli jakąś walkę. Zobaczmy na te zbrójki, ale fajne, kolorowe, plus sześć zbroja, plus trzy zbroja, wytrzymałość zbroi, ale elegancko, mamy pełno serduszek. Zjedzmy złote jabłuszko, żeby one wszystkie się nam zregenerowały, bo co jest za drzwiami, tego to ja nie wiem. Ty, Baby Sonicu, weź sobie diamentowe, tutaj masz diamentowe, spójrz na to. Weź sobie je wszystkie i ubierz, one też nie są złe, na pewno nie tak dobre jak kolorowe, ale tobie wystarczą diamentowe, także zakładaj je sobie śmiało, a ja otwieram drzwi. Jesteście na to gotowi? Co tam może się znajdywać? Otwieram na trzy, dwa, jeden i otwieramy! Dobra, i co my tutaj mamy? Ups, jeszcze wszedłem w ekwipunek, dobra, jestem w jakimś pomieszczeniu, w którym są ławki. Wygląda mi to, jakbym miał iść do szkoły, wiecie? Tylko tu mi brakuje nauczyciela. Tutaj mamy, mamy pełno złota! Ile złota tutaj jest, ale elegancko. Ej, ja bym się tutaj najchętniej to przedostał, weszedł i wziął to wszystkie złoto. To by mi się przydało razem z Baby Sonicem. A spójrzmy, w ogóle jesteśmy tutaj na misji, którą musimy przejść. Mamy tutaj jakieś drzwi też na kłódkę zamknięte. A co za drzwiami jest? Możemy coś podejrzeć tam. No, za dużo nie zauważymy, ale coś tam jest. Tam na końcu się coś rusza. Widzę, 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 tam na końcu się coś rusza. Chyba musimy tu jakoś przejść, ale nie, niestety nie damy rady, bo jest zamknięta kłódka. Potrzebujemy czegoś, żeby otworzyć tą kłódkę. Czekaj, Baby Sonicu, co my tutaj mamy? Mamy jakiś łuk kolorowy. Wow, łuk kolorowy może nam się przydać. Tu jest druga skrzyneczka.
Weźmy drugą skrzyneczkę, tu tutaj mamy strzały i co, że my mamy strzelać tam do tamtych celów? Ty, Baby Sonicu, bierz śmiało, Baby Sonicu, tam strzały są i dawaj, strzelamy. Kto więcej strzeli, tym jest lepszy, także zaczynamy. Pum, yy, nie trafiłem, okej. Strzelamy drugi raz, no kolejny raz nie trafiłem. O co chodzi? Aż, no, no, no nie mogę trafić, o co chodzi? Dlaczego, Sebek, nie masz takiego celnego strzała, byście chcieli powiedzieć, co? Ale to nieprawda, to nieprawda, ja zaraz strzelę, ale to coś nie chce się zaświecić, coś to nie działa, panie, przecież ja w tarczę strzelam bardzo dobrze, bardzo celnie, fakt faktem parę nie wpadło, ale co z tego, jak i tak jest blisko, zobaczcie, ile dałem strzał, normalnie w środek strzeliłem i nic się nie dzieje. Dobra, my może musimy zrobić tak, żeby po prostu strzały były, o właśnie, tak jak ja teraz zrobiłem i do każdego jednego. Baby Sonicu, jak trafisz, one się generalnie powinny podświetlać, nie wiem dlaczego się nie podświetlają. Próbujmy tak i zobaczymy, czy nam wyleci jakiś kluczyk, czy coś takiego. Mamy już wszystkie wystrzelone i co, Baby Sonicu, pokazał ci się jakiś klucz? Bo ja mam tylko stary, ten co dostałem, a ty dostałeś jakiś klucz, czy nie? E, Baby Sonicu? Dostał! E, Baby Sonic dostał! Wow, ale fajnie. Dobra, ty dawaj, chodź, idziemy, próbujemy otworzyć to. Czy działa? Tak, zadziałało, okej. Mamy dwa kluczyki już potrzebne nam. Dobra, odłożę je sobie, tak żeby je nie zgubić. Otwieram i chodź, wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. A w kolejnym pomieszczeniu mamy, co my tutaj mamy? Jakieś liny. Ej, uważaj, to chyba będzie strzelało w nas. Coś tak myślę, że jak wejdziemy w tą linę, spójrzmy, poczekajmy. I, i, i wchodzę, wchodzę. Nie, nie, nic się nie dzieje. E, dziwna sprawa. Dobra, chodź, śmiało ty. Nie, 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 jednak nie, jednak nie, uważaj. Jednak są strzały, tutaj wylatują, jak widać. Trzeba uważać, zobaczcie, strzały, ale one, one jakieś słabe są, <laughs> haha. Co to robi? Przecież to nie strzela, panie, to nie działa jakoś. Dobra, a siomi z tymi strzałami. Normalnie tutaj strzały niby jakoś mocno nawalają, ale tak naprawdę one tylko wypadają stąd. Dobra, przechodzimy to normalnie. Zobaczmy, tutaj mamy jedną ścianę, drugą, a tam na końcu co jest, bo widziałem coś przez szybę. E, coś tam jest, ale nie mogę się tego dopatrzeć. Musimy podejść bliżej. Baby Sonicu, chodź, e, chodź tutaj za mną. O właśnie, zamykaj drzwi za sobą, żeby żadne potwory się za nami nie przedostały i nas nie zaskoczyły czasami. Dawaj, będziemy przeskakiwać przez te linki, ok? Kto wskoczy w linkę, ten jest słaby. E, próbujemy? Dawaj, już wszedłeś w linkę. trzy, dwa, jeden, hop. Przeskakuję jedną, drugą. Ej, wszystkie się naciskają. Normalnie strzały dostaję. A może my mamy zebrać te strzały? Ej, to też jest pomysł jakiś, co? Może my, my będziemy potrzebowali tych strzał. Chodź, zobaczymy. Zbieraj te strzały i, i przechodzimy dalej do kolejnego pomieszczenia. W kolejnym pomieszczeniu nic więcej nie ma oprócz tego, co nam wyrzuca właśnie te strzały i tych linek. Dobra, my sobie przechodzimy tutaj dalej elegancko. Baby Sonicu, chodź za mną, możesz zbierać te strzały. Idziemy dalej, dalej i co tutaj jest?
Wow, tu jest minionek Huggy Wuggy oraz bracia, przyjaciele, pa, kojarzycie ich? To są bracia Rainbow. Wow, ale fajnie. Dawaj, Baby Sonicu, przeskakujemy i hop, okej, mi się udało, przeskakuję tutaj dalej. Nie możemy spaść, w ogóle pod spodem jest T N T. Jak my spadniemy, to i może T N T za nami spadnie. Ciekawe, co mamy robić z tymi minionkiem i Huggym Wuggym. Czy my musimy ich jakoś rozwalić? Spróbuję do nich strzelić z kolorowej strzały, zobaczę, co się stanie. Nie, na minionka nic nie działa, na tego brata, e, znaczy przyjaciela Rainbow Friends też nie działa. Spójrzcie, na Huggy'ego Wuggy'ego też nie działa. Ej, nie marnuję już więcej strzał, my ich nie musimy zestrzelić. Oni tutaj chyba stoją dla jakiejś ozdoby. O nie, ja spadłem. Baby Sonicu, masz jakieś bloki? Weź mi wyrzuć bloki, jak masz, ja się muszę podbudować, ja stąd nie wyjdę. Znalazłem się w kropce i mam problem. Muszę sobie zjeść złote jabłuszko. O tak, niech mi się życie zregeneruje. Wyrzuć mi jakąś ziemię czy coś. O, ma-, masz tutaj coś, jakiś andresyt. Okej, no to ja się podbudowuję do góry. Szybciutko podbudowujemy się do góry, jak najszybciej. Pach, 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 jak to szybko idzie. I co, daleko jeszcze? No, no daleko, no daleko. Dobra, podskakuję jeszcze, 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 podbudowuję się, podbudowuję, podbudowuję. I, i daleko jeszcze? Nie, jestem już, już jestem, to już jest blisko. Niestety spadłem, ale na szczęście przeżyłem, więc nie ma takiej niestety, wiecie? Przechodzimy sobie dalej, hop, przeskakujemy, przeskakujemy tu. Chodź, Baby Sonicu, za mną. I co my tu za dziurę mamy? Wow, jakaś z lawy, ale na końcu mamy wodę. Dobra, tu Rainbow Friends oraz e, Huggy Wuggy z tymi zębami. Zobaczcie, jakie on ma zęby i usta uśmiechnięte się. Oraz minionek z jednym dużym okiem. Dobra, on ma przynajmniej proste, ładniutkie zęby. Temu ślinka cieknie, jakby chciał coś zjeść i z okiem mu się coś ogólnie stało, ale koronka jest najważniejsza. Ten zielony to nie wiem, jakieś krótkie nóżki i język na wierzchu jakby polizać chciał. Chodź, Baby Sonicu, skakujemy do tej dziury na trzy, dwa, jeden i hop, skaczę na bungee i po! Ale skoczyłem, dawaj teraz twoja kolej, patrzę na ciebie. A, już spadłeś, <laughs> nie zdążyłem nawet zauważyć. Okej, i jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, w którym są teleporty. Ej, ale fajnie, mamy trzy teleporty. Dawaj ty, mamy kilofa, spróbujemy to rozbić tutaj. Czy rozbijemy to? Tak, rozbijamy to normalnie. Dobra, dawaj, rozbijamy kraty i musimy tutaj chyba przejść do tego. Tylko który portal by tutaj wybrać? Mamy portal żółty, mamy portal czerwony oraz fioletowy. Tak się zastanawiam, do którego by to wejść. Baby Sonicu, może byśmy się rozdzielili? Co ty na to? Ty byś poszedł do jednego, ja do drugiego? Tak, tak, ty byś chciał się rozdzielić. Jakbyś spadł mi przepadł? Nie, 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 my nie możemy się rozdzielać. Musimy iść do tego samego, tylko które by tutaj wybrać? Widzowie, może ja na was polegnę, co? Weźcie, napiszcie, który wy kolorek wy byście wybrali. Czy żółty, czy czerwony, czy fioletowy. Teraz możecie napisać komentarz, A ja dogram, czekam na wasze komentarze, ten odcineczek już się będzie kończył. Możecie wbić na mój drugi kanał, zobaczyć, co tam nagrywam. Są tam ciekawe rzeczy, za niedługo w ogóle się zaczną nowe nowości z Minecrafta, także serdecznie was zapraszam. Wbijcie również na mojego Instagrama, za niedługo się pojawi moje zdjęcie z prawdziwego życia, będzie moja twarz, moja twarz z okazji stu tysięcy subskrypcji. Wbijcie również na mój filmik nowy, który jest dodany już tam, nie wiem, chyba od trzech dni. E, dodałem jako z niespodzianki na, z okazji stu tysięcy subskrypcji jest filmik, wbijcie, zobaczcie, a ten odcineczek już się kończy, także na razie, cześć!